Druga połowa meczu. Patusy wygrywają cztery jeden z drużyną Hardcore Team. I teraz kolejna sytuacja na to, by strzelili bramkę na pięć do jednego. Atakują od samego początku na bramkę rywala. Hardcore Team. Zobaczymy, czy strzeli bramkę Hardcore Team teraz. No próbują, próbują. Nie ma, proszę Państwa, tam zawodnika takiego, który by yy, po podaniu zdecydował się na uderzenie i wykończył akcję. Było ich sporo w pierwszej połowie, ale kapitalnie spisywał się bramkarz teraz. Hardcore Team przed szansą, zobaczmy. Będzie gol? Oj, teraz bramkarz niepewny interweniował. Piłka odbiła się od słupka. Niewiele brakowało, a mielibyśmy bramkę. Świetne przyjęcie na klatkę piersiową zawodnika Hardcore Team. Teraz będzie okazja na to, by... Widać, są odrabia straty, zależy im na tym, by strzelić bramkę. No, nie poddają się mimo niekorzystnego rezultatu, mimo trzech bramek straty. Walczą do końca. Próbują. Tak trzeba grać właśnie. Teraz kolejna sytuacja. Bramkarz interweniuje. Strzał oddany z daleka. Mocne uderzenie, ale w środek. I bramkarz bez problemu wyłapuje strzał lecący po ziemi. Hardcore Team w posiadaniu piłki. W obronie strefowej drużyna Patusów. I spokojnie teraz przegrywają piłkę przez bramkarza. I Hardcore Team, ależ teraz strata! Czy to będzie bramka? Nie ma! Nie ma, nie ma. Jeszcze Hardcore Team? Ależ podanie. No i bramkarz po raz kolejny niepewnie, ale szczęśliwie interweniuje. Oj, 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 piłka uderzyła w sufit. Za mocny wyrzut. I z autu Patusy. Piłka ustawiona na linii bocznej boiska.
Przejęcie, niedokładne zagranie, przejęcie przez Hardcore Team. Jak zakończy się ta sytuacja? Zakończyła się uderzeniem, ale obok słupka. No, coraz bliżej, coraz bliżej tej bramki kontaktowej. To wciąż, wciąż trzy, trzy bramki straty. Ale mamy dużo czasu, ponieważ siedemnaście minut jeszcze do końca meczu. Druga połowa. Podobnie tak jak początek pierwszej. Świetnie, świetnie gra Hardcore Team teraz. Cały czas stara się być pod bramką przeciwnika, cały czas utrzymuje się przy piłce. No ale drużyna Patusów nie forsuje tempa, bo mają, mają korzystny rezultat. Teraz przewinienie. Sędzia odgwizduje rzut wolny. Faul na połowie przeciwnika. Hardcore Team. O, i bramkarz broni. Ależ bardzo dobre wznowienie gry, szybkie. Czy Hardcore Team teraz strzeli bramkę? Była okazja, była okazja, ależ niesamowite! Coś niesamowitego! Ależ bramkarz się zachował, kapitalnie. To była, proszę Państwa, nie stu, a dwustuprocentowa sytuacja. Na to, by zdobyć bramkę. Coś niesamowitego, wciąż Hardcore Team pod bramką rywala. Och, obok bramki, ale był chyba... Było dotknięcie piłki przez zawodnika Patusów i sędzia pokazuje, że będzie rzut rożny. Ależ to była niesamowita interwencja bramkarza. Teraz znowu Patu- Hardcore Team przed szansą. Coraz bliżej, coraz bliżej tej bramki na cztery do dwóch. No i znowu teraz Patusy kontrują. Mocny punkt tego zespołu, bo w pierwszej połowie yy, poprzez właśnie te kontry strzelili bramki i prowadzą cztery jeden. Hardcore Team. Może teraz zobaczmy. Znowu nie było zawodnika, który by zamknął akcję. Znowu nie było tego zawodnika. Sytuacja kolejna. Niewykorzystana. Jeszcze piętnaście minut, do końca czternaście trzydzieści dokładnie. Zobaczmy. No, Patusy. Broni bramkarz, czy piłka nie przekroczyła linii bramkowej, ale teraz to nie ma żadnego znaczenia, bo wciąż w posiadaniu będą zawodnicy Hardcore Team.
Hardcore Team przed szansą. Będzie gol, będzie gol, musi być sytuacja. Ach, za długo zwlekał z uderzeniem, może teraz! Znów bramkarz broni! Co za interwencja! No proszę Państwa, wciąż utrzymuje się wysokie prowadzenie drużyny Patusów. To jest głównie też dzięki w dużej mierze zasługa bramkarza. Broni kapitalnie dzisiaj. Hardcore Team teraz okazja. Sędzia pokazuje ręka. No. Czy to będzie rzut karny? Nie. Rzut wolny pośredni. Rzut wolny pośredni. No zobaczmy, jak to rozegrają. W mur, w mur, w mur, w mur. Zawodnik z numerem piętnaście. I teraz Patusy znów kontrują. Nieskutecznie tym razem.
Zaraz Szpakowski nam tutaj wyrasta nowy.
Hardcore Team znów, znów będzie próbowało strzelić bramkę.
Ja mówił za dużo.
Nie chodzi o to, że tam ten jest ładowarka w kanciapie tej. Ja nie wiem, gdzie jest Artur teraz. Boczna siatka, boczna siatka, kolejna niewykorzystana sytuacja. Ależ mają dzisiaj zawodnicy Hardcore Team całą masę. A jak wiemy, niewykorzystane sytuacje potrafią się mścić, co było pokazane w pierwszej połowie, że dzięki głównej mierze, w głównej mierze dzięki kontrom padły bramki, no. Znów kapitalnie bramkarz, no. To będzie, proszę Państwa, chyba zawodnik meczu dzisiaj. Popatrzmy teraz. Czy Patusy strzelą gola na pięć jeden znów? Kontra.
Teraz mam prośbę taką, bo tam w kanciapie mam ten ładowarkę. Przyniósłbyś mi? Bo to do kamery, no.
Jaką? Do czego?
Już czerwona kreska jest tam.
Kanciapie? Jak wygląda?
No, no, no. Czarna taka, Artur, Artur będzie wiedział, która. Hardcore Team. Oj. Znów Hardcore Team przed szansą. Znów świetnie bramkarz, no proszę państwa. Jego interwencje są niesamowite. Teraz. Jest gol! Jest gol! Jest cztery do dwóch! Jest jeszcze cień nadziei, jest dziesięć minut na odrobienie dwóch bramek. No proszę państwa, zapowiadają się niesamowite emocje w końcówce tego meczu. Ale znów kontra, zobaczymy, czy skuteczna, niestety. Patusy kontrują, zawodnik z numerem siedem włącza się pod akcję. Jest gol, jest gol, jest pięć do dwóch. Brawo.
Emocje w końcu końcówki.
pięć do dwóch. Od razu po stracie bramki potrafią odpowiedzieć błyskawicznie zawodnicy Patusów. No to jest ich domena. Bramkarz znów kapitalnie, proszę państwa, co za wyjście. Możesz podłączyć. Bo już zaraz będzie ten. To już odłączyć trzeba. Albo... Zobaczmy Hardcore Team.
Rzut wolny dla Patusów. Ależ uderzenie, ależ bomba! Na bramkę przeciwnika, no. Gdyby piłka była skierowana bardziej w bok, myślę, że mogłaby być z tego bramka. No i teraz niecelnie. Tu mamy, proszę Państwa, na razie bohatera tego meczu. Patusy przed kolejną szansą na kontrę! Ach, jak niewiele brakowało. siedem i pół minuty. siedem i pół minuty. I dużo, i mało. Hardcore Team. Obok, obok bramki. Dużo uderzeń, dużo, ale też dużo niecelnych i też dużo kapitalnych parad bramkarza. Kolejna kontra. No teraz bramkarz troszkę zdezorientowany, nie widział, gdzie leci piłka. Hardcore Team w ataku. Oj! Próbował oszukać bramkarza, jednak nieskutecznie. Zobaczmy. Walka, walka, walka o piłkę, walka o piłkę. Jest gol! Jest gol, proszę Państwa. Zawodnik z numerem dwa. sześć do dwóch. Świetnie umieją wykorzystywać swoje sytuacje drużyny, drużyna Patusów. I w dużej mierze dlatego prowadzą sześć do dwóch. Hardcore Team gra świetne spotkanie, ma wiele sytuacji pod bramką przeciwnika, ale gorzej z ich wykorzystaniem. I gol! I jeszcze, jeszcze, jeszcze walczą. Czy będzie to bramka honorowa, czy jeszcze kontaktowa? sześć do sześć, trzy, pięć minut czterdzieści osiem sekund do końca. Zobaczmy, czy zaatakują. Jeszcze, jeszcze jest szansa teraz. Ach, gdyby to za- była zamknięcie akcji. Gdyby tutaj zawodnik zamknął akcję w prawidłowy sposób, mogłaby paść bramka, tak? Teraz jest okazja. Hardcore Team. Podbudowany to bramką. Próbuje, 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 nieskutecznie.
Jest walka o piłkę, jest też interwencja bramkarza. Jest ręka. Je, świetnie wyszedł bramkarz do tego, ależ kapitalnie, proszę państwa! Znów! Ileż tych sytuacji ma Hardcore Team? Mają tyle sytuacji. Powinni strzelić zdecydowanie więcej bramek w tym meczu. Będzie okazja, ale nie, zawodnik nie dobiegł do piłki. Cztery minuty jeszcze do końca spotkania. Niedokładne przyjęcie teraz piłki. Hardcore Team, zobaczmy. Kolejna kontra jest! I to, proszę państwa, jest już koniec. To już jest koniec. siedem trzy. Patusy na dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek dziewięć procent wygrają to spotkanie. Jest szansa na kolejną sytuację. No do pewnego momentu ten mecz był niesamowicie wyrównany. Pierwsza połowa, dużo emocji, dużo sytuacji. W drugiej już drużyna Patusów ustabilizowała sobie mecz i prowadzi już osiem do trzech. Dwie i pół minuty do końca. Mecz naprawdę mógł się podobać. Znów bramkarz, ależ interwencja, proszę państwa. Ileż on dzisiaj ma tych interwencji? Należą się mu naprawdę ogromne brawa.
O, jest walka o piłkę. Oj, czy to będzie? Jest. Nerwowo. Jest nerwowo i sędzia pokazuje czerwoną kartkę. Puszczają nerwy, zawo- Puszczają nerwy zawodnikom Hardcore Team. Puszczają zawodnik... Puszczają nerwy.
Kurwa, prowokował to mam.
Szkoda, szkoda. Szkoda, szkoda, że tak dobry mecz, tak wyrównany. Pod koniec zamienił się w bójkę, no niestety. Sędzia słusznie podjął decyzję, wykluczając zawodnika z gry, dając czerwoną kartkę. Trwa teraz tutaj narada. No, trzeba przegrywać, trzeba umieć też przegrywać z klasą. Szkoda, proszę Państwa, widowisko sportowe, które przysparzało niesamowicie, niesamowitą dawkę emocji, zakończyło się w tak brutalny sposób tutaj. Niesportowe zachowanie, słuszna czerwona kartka. Ale miejmy nadzieję, że to czegoś nauczy. Trzeba umieć przegrywać, trzeba umieć przegrywać. Teraz Hardcore Team przed szansą jeszcze. Cóż za wyjście bramkarza! Niesamowite. Minuta do końca, minuta do końca spotkania. Czas nie leci, ej! Czas! Sędzia, czas! Jeszcze Hardcore Team będzie walczył. O strzelenie bramki.
Jest gol! Jest gol. Są nie, zabójczo skuteczni dzisiaj. dziewięć do trzech. Nie chcę powiedzieć, że wynik odzwierciedla grę, bo do pewnego momentu ten mecz był bardzo wyrównany. Jednak emocje pozasportowe wzięły tutaj górę. Próbują tutaj walczyć, próbują jeszcze... Ach, bramkarz znów kapitalnie! Ileż on miał dzisiaj interwencji? Kolejna bramka, kolejna bramka, dziesięć trzy. To jest, proszę Państwa, knockout. To jest knockout. Koniec meczu. A oto bohater spotkania, bramkarz. Należą mu się ogromne gratulacje, bo dzięki niemu głównie rywal nie potrafił złapać kontaktu. Brawo, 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 widać uśmiech na jego twarzy. Gratulujemy drużynom Patusów. Piękny mecz. Niestety szkoda, że ta końcówka wyglądała tak brutalnie, ale brawo, brawo, brawo. Proszę Państwa, kończymy to jakże emocjonujące spotkanie. Jeszcze tylko na sam koniec spojrzenie na wynik. dziesięć, Patusy trzy, Hardcore Team. Dziękujemy za uwagę. Do usłyszenia.